Były przewodniczący Knesetu, były ambasador Izraela w Polsce, Szewach Weiss. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Będzie inwazja lądowa, wojska izraelskie wejdą do strefy Gazy, pańskim zdaniem?
Nie wiem, ale może już jest. Po programie zadzwonimy i zobaczymy. To jest możliwe.
Uważa pan, że to w każdej chwili stać się może?
Albo tak, albo nie, bo to są bardzo delikatne sprawy. Każda wojna jest dramatem, tak? Ale napięcie jest już na takim poziomie, że to może się zdarzyć dzisiaj.
I powinno się pańskim zdaniem zdarzyć?
Sprawa jeszcze, jakie alternatywy są. Nigdy wojna nie powinna się zdarzyć. Mówiąc tak między nami, duchowo, serce do serca, wojna jest tragedią. Dla przegranego i dla zwycięstwa też. Znaczy nie ma zwycięstwa na wojnach. Właśnie w takim kraju małym jak my, zawsze związany z ofiarą, ofiarami. A my jesteśmy takim małym społeczeństwem, każdy zna drugiego, każda ofiara. To już ktoś zna kogoś, że zna go. Teraz każdy z nas ma żołnierza, kobiety, to znaczy dziewczynę czy chłopca. To jest taka ogólna troska, to jest smutno. Ja nie jestem dzisiaj przedstawicielem arabskiej strony, jednak to stan wojenny, bardzo, bardzo napięty, ale tragedia, no.
Bo dzisiaj to społeczeństwo, o którym pan mówi, żyje w strachu przed rakietami, które ze strefy Gazy są wystrzeliwane, ale zarazem społeczność strefy Gazy też żyje w strachu przed tym, co leci na niej ze strony Izraela.
Tak, ale to nie jest 50-50. Ja nie jestem z UNIFIL w takich sytuacjach. Tak? Ja wracam do domu, do kraju. Ja mam zostać jeszcze kilka dni. Nie, ja już nie walczę, ale ja w takich sprawach jestem swoimi. To jest normalne, tak?
Czy uznał pan, że miejsce Żyda jest w Izraelu dzisiaj?
Będąc tam, tak, miejsce Żyda jest wszędzie, w Polsce, w Stanach, ale ci Żydzi, że żyją w Izraelu i tworzą codzienność państwową, nasze miejsce jest, nasza ojczyzna, to nie musi być związane z żadnymkolwiek nacjonalizmem. To ma być demokracja ludzka, umiarkowana i tak dalej.
Ale jak pan, panie ambasadorze, widzi i słyszy o tym, że te ataki izraelskie sprawiają, że giną cywile. Wczoraj zginęło troje dzieci, dziecko korespondenta BBC, no to nie przysparza Izraelowi sympatii i to nie przysparza Izraelowi zrozumienia na świecie.
Tak, pewnie, że nie. Ale jednak ja żyję w takiej sytuacji dziwnej. Z jednej strony zawsze należałem do tych sił umiarkowanych pokojowych w Izraelu, będąc, ja wiem, na froncie pokojowym razem z Icchakiem Rabinem i tak dalej. Nie wracam do historii, zawsze. Bardzo umiarkowany, jestem gotów na bolesny kompromis terytorialny, ale jednak zrozumcie, <laughs> trzeba też żyć. Każdy rząd jest odpowiedzialny na codzienność zwykłą, ludzką. To nie może być pół Izraela sprawa. Ale ja mam jakąś statystykę, bardzo się ucieszę, nie ucieszę. Będę zadowolony, jak pan redaktor mi da odpowiedź na to. Mnie zapraszają do polskich media cały czas, może za dużo, może przesadzają, ale zawsze, kiedy jest na granicy czas albo początek odwetu izraelskiego.
Kiedy się tam coś dzieje, tylko ze strony naszych sąsiadów na południu i tak dalej, strony Hamasu, że jest Republika Irańska, cisza, to w porządku. Kiedy zaczyna się nie w porządku? Kiedy zaczyna się odwet. A wtedy takie pytanie jest, no, co się dzieje, dlaczego atakujecie, tak? W Syrii tragedia, mogą mordować dzień i noc. Okej, to jedna strona, druga strona. Jest tu problem, jest tu jakieś głębokie nieporozumienie, że ten kraj, mój kraj, nie zawsze ma rację, nie zawsze nie popełnia błędy, ale są podstawowe sprawa codzienności i życia. I niech nam dają żyć i my im damy żyć.
To przechodząc na grunt bardziej polski, chociaż też stosunki polsko-żydowskie. Gdy widzi pan polskiego prezydenta, który składa kwiaty pod pomnikiem Romana Dmowskiego, ma pan odruch sprzeciwu?
Tak. Ale ja się nie mieszam do waszego.
Bo
On jest może waszym bohaterem, on jest moim bohaterem. On jest moim jako Żyd, jako człowiek. Dla mnie antysemita jest nieludzki. Dla mnie rasista jest nieludzki. Dla mnie ksenofob jest nieludzki. Nie zależy, czy on zabija Żyda, czy innego, czy on doprowadza do tego. Teraz ja nie krytykuję nigdy polskiego prezydenta. Naprawdę mam ogromny honor do tych prezydentów i to nawet osobiste przyjacielstwo. Ja was nie krytykuję. Mnie jako Żyd, jako człowiek nie jest z tym wygodnie. On nie jest moim bohaterem. Odwrotnie.
Polska nie powinna, Polska powinna go traktować bardziej jak antysemitę niż jak męża stanu?
Nie powiem Polsce, nigdy nie powiem Polsce, co robić. Wiecie co? Każda sprawa moralna jest wasza.
Ale pan by tych kwiatów nie złożył pod pomnikiem Dmowskiego.
Pewnie, że nie. Ja nie jestem waszym pedagogiem. Nie. Ja bym nie złożył kwiaty koło pomnika człowieka, który mordował na przykład każdego innego człowieka na tle etnicznym, religijnym i tak dalej. Nigdy w życiu bym tego nie zrobił.
No ale Dmowski nie mordował. Dmowski, ideologia Dmowskiego była mocna, była rzeczywiście, były w niej elementy antysemityzmu, ale...
Ja wiem, ja mówię dlatego... Panie redaktorze, można mordować słowami, artykułami, przemowami. Przecież tak się zaczyna. Elita ma ogromny wpływ, pozytywny albo negatywny, jest odpowiedzialna za każde swoje słowo. Tak właśnie, tak nas sądzi historia.
I dzisiaj z przerażeniem pan patrzy na tych młodych ludzi, którzy tę ideologię Dmowskiego próbują odbudować?
Ja nie powiem nic o Polsce. Ja powiem tylko jedną rzecz ogólną. Kosmopolityczną z punktu widzenia duchowego, politycznego i kultury politycznej. W moim kraju, w Izraelu, 4 listopada, rok 1995, byłem razem i koło mego ukochanego premiera Icchaka Rabina na demonstracji pokojowej, na cel pokojowy. Setki tysięcy ludzi, którzy popierali ten proces pokojowy. Siedziałem koło niego. Zapaliłem mu ostatni papieros. On zawsze zapominał zapalniczki. Ja mam tą zapalniczkę do dzisiaj. Zwykła. Taka jednorazowa. I zamordowali mi premiera. Kto?
Jeden z tych należących do tych grup marginesowych, do tej młodzieży, która rozumie ideologii tylko ze strony siły, ekstremizmu i fanatyzmu. Ja mówię o Izraelu. Nic nie powiem o Polsce.
Ale uważa pan, że takie organizacje powinny być delegalizowane, powinny być zwalczane? Czy państwo powinno tylko na nie uważnie patrzeć?
Pan czuje, że ja nie jestem bardzo dyplomatyczny, ale ja mogę dać odpowiedź o Izraelu, o Turcji. Mnie nie jest wygodne krytykować Polskę, właśnie dlatego, że byłem tu ambasadorem. Ja się nie mieszam. Ja czuję tyle pozytywnych spraw w Polsce. Ja czuję taką głęboką demokrację w Polsce. Jestem waszym PR-em na świecie z tej strony. Nie chcę sobie zepsuć moje osobiste podejście. Ja czuję, że marginesowe siły w każdym miejscu na świecie, że są utopione w nacjonalizmie i są na granicy legitymacji, są symbolem i papierem lakmusu jakiegoś zła. Beware the Ides of March, tak powiedział w tym dramacie szekspirskim w tych okolicach przed morderstwem Juliusza Cesarza. Uwaga, uwaga. Okej, nic nie ma, to ja nie mówię o Polsce.
Szewach Weiss, dziękuję bardzo.
Proszę.